P, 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 meble. Skill teścik dwa zero. Eee, skill teścik dwa zero, B O pięć zrobimy. Dobra, ciach. T, T, T. Dobra, robimy tak, robimy tak. Dobra. Dobra, B O pięć. Good luck, have fun. To, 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 to. Dobra. Mhm, mhm, mhm. Dobra, mamy co? Kalciora na Jajana, tak? O, właśnie, jest ten alert.
No i jeszcze na Sylwka, żeby się dobrze żyło.
Dopiero teraz, nie? Jasny chuj. O, anti-chain. Jeszcze raz ślicznie dziękuję, nie? Jeszcze raz ślicznie dziękuję. Kolejne? Nie, to to samo, to to samo. Jasny gwizdek. Dobra, anti-chain. No, żebyś miał chaina tylko i nic więcej. O, Fenix, nice. Krowa. Bazyl. Rollo, lollo, hydra. Jakieś tam jednostki dostałem. Dobra, ciach, ciach, ciach. Ale arty? No nie są jakieś, nie? Szczególne, ale... Dobra, jakiś spelek? Ty, Ray, Destroy Undead, shit, man. Dobra, żeby miał Lightning Bolta albo coś, albo Chaina, ja zrobię mu... Zrobię mu tego. Dobra, będę miał tego, taktykę, więc będziemy wjeżdżać. Dobra, let's go. Mm, no, no gram, ale to na skill teście. Chyba Edziu. Dobra, ciach. Tu, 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 tu. Jedzie. Dobra, no armii jakoś szczególnej nie ma. Mamy taktykę. Dobra, poczekaj, jakbyśmy to zrobili? Krowa do góry, wtedy reachuje. Hydra do przodu, wtedy reachuje. Strzelak raczej tu, dędy i tak będą być sto lat, więc fuck this. Tu mógłbym dać to i tu mógłbym dać to. Feniks zawsze reachnie, więc whatever. Ja pierdzielę, no jak mamy tak grać, to... Shield X D Walk. Dobra, chyba mamy. Masz jakiegoś undeada? Nie masz. Saro, Ray. Ray chyba na tego wariata. Dobra. Idziemy z kolejną nutką jakąś. A w sumie na komę mam starą ochotę. O, puszczę sobie starą komę. Dum, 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 dum. Dobra, ciach. Pom, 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 pom. Ty, te oj nie, czemu nie? Koma jest ok. Ty, dum, ty, dum. Jest moralek.
Moja dziewczyna uwielbia komę, abyś zaplusował u niej? A widzisz. Ja, ja starą, dobrą komę szanuję. No. Ty, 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 ty. Dobra, to mnie nie wybierze. Dobra, więc moralek. Mm, wodzu, jak nie znasz, to poznaj. Joachim, daj mi na Wispa, to ci puszczę nutkę. Okej? Musisz mi na Wispa podrzucić. Mhm, mhm. No, powinniśmy wygrać. Mhm. Ty, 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 ty. Mhm, mhm, mhm. No raczej, raczej nie ugra, no. Żebym miał takie rzeczy robić, to ja cię nauczę, panie Joachim. Tak jak piszesz na czacie, to robisz tak. Slash W, spacja gluhammer, do, nick do osoby, której chcesz napisać Wispa, no i piszesz jakiś tekst, w tym przypadku linka. I ci się otworzy prywatne okno. Szybkie szkolenie. Rivido, dzięki za czterdzieści trzy miesiące subika. Witam serdecznie. O, widzisz, pa. I ci wyskoczyło okno. Ty, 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 ty. Rzeczywiście! <laughs> No widzę, że Gerden też napisał. Czekaj, czy on mi chce zahipnotyzować całą armię? Fuck. Czekaj, czy on chce mi zabić Hydrę? Albo Feniksa. Not cool. Aha. Te, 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 Can we move already? Nie wiem, no nie wytnie mnie chyba. Czy mnie wytnie? Nie no, chyba nie. Ta krowa musiałaby prokować. Nie no, ryry. No. Dobra, jeden zero. Let's go. Ma pan na sobie dziś bokserki? Mam. Close. Armyk. Dobra. Weza podaj los, cebula i krokodyle łzy zasuba. Dobrze. Dobrze, dobrze będzie.
O, dobra, cyk, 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 cyk. Pozamykam trochę rzeczy. A możesz mi tego na Wispa linka podesłać, żeby będzie łatwiej, żebym nie zapomniał. Dobra, go. Stara koma jest pogu? Plus jeden. Plus jeden. Kalchna. Dobra, gdzie to jest? Co my tu mamy? Mana Charm, X D Walk. O ja pierdół. O Jezu. O Jezu. Dostałem K Z, nie mając spell powera. Jasne, I mean. Knowledge'a. Koń. Gremlin. Magowie by się przydali, tańszy spell. Może by było próbować wtedy. Ja pierdykam. Łog. Jezus Maria, to jest chyba los. Hi Glue, hi chat, siema. Hello, hello. Ziemia. Daj coś do many, daj coś do many. Mana! Mana! Kurwa. Ale skandal. Brałeś inta brać? Chciałem też moją ziemię wymaksować, a int przy tym to co mi dałby? Tyle co nic. W sensie mogłem liczyć, że knowledge'a dostanę po prostu. Ja pierdykam. Unlucky. Unlucky, I guess. Dobra, może nic nie będzie miał. To ja mam bolta śmiesznego, tak? Ma slowa na pięć tur. Jest anioł. Powiem tak, jeżeli nie ma speli, jest tyci szansa na zwycięstwo. Ale to pod warunkiem, że nie ma speli. Taka tyci tyci. Ty, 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 ry, ty, ty, ry. sto jeden many, no tak, ale może nie ma gnoju, zdejmij antyhipnomatgi. <laughs> Dobra, czyli możliwe, że nie ma speli. Ja miałbym slowa na pięć tur. Plus bolta, ewentualnie stone skina. Okay. Dobra, no co, liczymy na minus moralki, tak? Shieldanie, przy, tych, przy takich małych armiach to zdecydowanie lepiej się gra. Dobra. Aha, to nieźle ruszamy do boju. Aha! To nieźle ruszamy do boju, powiedziałem, że ma slowa i ruszamy do boju, wszystko stoi. Jasny chuj, dispel ma. No to nie fajnie. Eee, pierdziu. Dobra, ruszajmy. I tak musimy ruszyć.
A tak, Andra ma zawsze dispela w sumie. Dobra, poczekaj, co miałem puścić? To miałem puścić. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Więc moral! Ma trzy laki. Nie, anioła ściągnąć z Bolta. Wow, będzie wjazd Becha? You serious? What the fuck? You mad. You mad. Dobra, pytanie, czy jeden Bolt jest lepszy, czy ten Stone Skin jest lepszy? Nie, sześć defa, sześć defa mogłoby robić więcej niż te bolty chyba śmieszne, co? Ciekawe, czy Maresa, że on tak polas. Myślicie, że Maresa? Nie wiem. Mhm. Okej, polas mnie pokojnie. A czy z tym plus tym możemy to ewentualnie ujebać, tak? Czekaj, bo mi tu ściągnął kontrę. Czyli to plus to mi upierdala tego anioła. Tak fest. Okej. A próbujmy, próbujmy. Chcę te mąki uwolnić. Tam i tak oddaję hita prawdopodobnie. Chociaż nie, jeżeli strzelę dwa razy. Dobra, robię tak, just in case. Ale się zabezpieczyć przed tym, nie? No, dispel. Okej. jedenaście hapu? Takie twarde na tego Besia? Dobra, chyba, chyba może coś z tego będzie. Może coś z tego będzie. A jeżeli ma tylko dispel, to Vivon. Ale pam, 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 pam. Dobra, Pietrusik, dziękuję bardzo za czternaście miesięcy subika, witam serdecznie. Aha, ja więcej minus moraluję, ale chyba, no nie wiem, no wygląda, jakby nic nie miał, nie? Chyba że czeka na jakieś zaskoczenie, ale żeby się nie obudził z ręką w nocniku. Ryry, dobra. Let's go, let's go. T, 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 dwa zero. dwa zero. Tu, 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 Arbek.
Armek. Dobra, cyk. Have you won Dulfi Boya? The last game? Yeah, I won last game. Dobra, teraz ja redem. Okay. To, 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 to. Mm-hmm. Dobra. Czekaj, tutaj jeszcze był Draksik z nutą chyba, nie? Fiona. Fiona, ring do hapu, undead. O Jezu, czemu on cały czas magów dostaje? Okej, ale nie dostaje magii, więc... Dostałem trzy klaty. Jasny gwizdek. Cztery! Też policzę to jako klatę. Znowu milion klata, zero spell powera. No szkoda, że to nie jest tak gołębia. Mógłby to ugrać ewentualnie, jakby nie było magii. Mm, to pensja. Jeżeli chłop będzie miał magię i tak leży. Rezist już prędzej. Mam bolta i z bolta tam portal, ta będziemy uciekać. Dobra, no. Dwa bolty będę miał, nie? Dwa bolty będę miał. Let's go! Pam, pararara. Mm, typy w lobby. <laughs> Yes, yes, you're all right. dwa zero jest na razie, prowadzimy. O, jak przeleciał! Ty, jasny gwint, coś ty dostał. Coś ty dostał? No? Co to jest? Jezu, Tytana dostał. Oh my god, <laughs> jaka jest szansa, że ugram? Chyba nie za dużo, ale możemy liczyć, że będzie minus moralował. Tytana, no. Nie, może nie będzie się mógł ruszyć, ja wtedy go docisnę. Aha, to ja się nie mogę ruszyć. <laughs> Ty, ty, ry, ty, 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 ty. Okej. Okay. Dobra, ryry, nie ma sensu. I lost my Switch, fifty points, will you still play me if no better opponents? Uh, I don't know if I'm gonna play next, Mister Yermolite. Team. I'm not sure. I mean, I did play versus you yesterday, yeah? <laughs> Way, way more points. I can today also. But I'm not sure if I'm gonna play. Dobra, czekaj, ja byłem redem, byłem redem, to teraz ja blue. Mhm. No, na minus luck plus luck, jasny gwizdek. Kielu, troll. Gold Dragon, zajebiście. Besiu. O, stack trolla. That's amazing.
O ja pierdykam. Ale debil. Może jakąś piątkę dostanę. Animator, klon. Scouting. Berserk. Yikes. Dobra. No, chyba bez podjazdu, co, byciu? Byczuju. A chyba ten Gold Dragon cię sam wpierdala na śniadanko. Ty, a psów to nie jest przypadkiem siedem, a on ma dziesięć? Co on psa nie kupił? No mam stack trolla również. Może nie jest przystojny, a za to głupi. Jakoś tak to szło. A to do mnie? Pan mówi do mnie? Madgi? <laughs> Eee, a psów jest pięć? Coś mi się chyba pojebało w głowie. Mm, a, to było do Herosa. <laughs> Spokoj, tak żartowałem. A, dzień. Mhm. I ty, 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 ty. Mhm. I krokodyle. Ale pucuje? <laughs> Es pucu pucu. Na pogodzenie? Dobra. Machnij w to. Fire shield. What about nope. Mm-hmm. Czego tego, bo zrobiłem splita szkieletów. That's why. To chyba wygraliśmy. I think we won. Prawda, tutaj nie był taki degenerat, degenerat. Tutaj była zasada, że przegrany pięć dych na woź wpłaca. Więc tym razem będzie to pan Arbuś. Skill test jest zbalansowany? Nie. <laughs> Oczywiście, że nie widzę. Mm, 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 mm. Czekaj, co bym sobie puścił? Ty, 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 ty. Spadam może? Może spadam. Czekaj, ja puściłem Patrykosa w sumie? Puściłem czy nie? Puściłem.
Tu, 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 tu. Albo jakieś gaci? Nie. Teraz sobie komę popuszczam. I think you lost. mister Arbuś. Mm-hmm. Tu, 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 tu. Oj, oj, oj. Jeszcze z lakiem go w cymbał. Pół kiełbasą po dupie, pół kiełbasą po dupie, no nic. <laughs> Ten co dostał itemy. Jasny gwizdek, dobra. G G. Dobra, ryry.